Nasza minuta. trzydzieści. piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. sto pięćdziesiąt. Późniejszy prawy pięć max. czterysta pięćdziesiąt. Szerokie jest tak jak było. Wygrodzenie.
I co?
A wycelujesz, dawaj. Dawaj, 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 idziesz. O kurwa, na szczycie lewy sześć, sześćdziesiąt. Przy drugiej oponie prawy trzy minus. pięćdziesiąt. Lewy dwa nawrót za oponę. dwieście. Opona prawy trzy plus ciągnie przez siedemdziesiąt. dziewięćdziesiąt. Tul słup, prawy trzy nie wypuść. To lewy siedem, sto, opona prawy pięć minus, dziewięćdziesiąt, lewy jeden nawrót. dziewięćdziesiąt. Lewy cztery plus max. Do prawy sześć, sto pięćdziesiąt. Op- za oponą lewy jeden, wygrodzenie. Do prawy dwa za słomę. siedemdziesiąt, lewy pięć zostań, do bardzo późny, prawy cztery plus plus na oponie. Plus plus, przy oponie już gaz. sześćdziesiąt tul śmiało, prawy pięć plus sto. Lewy siedem, sto dwadzieścia, prawy sześć dłuższy max. I to jest tutaj, lewy sześć max, wyjście szczytem pięćdziesiąt, lewy pięć plus plus, pięćdziesiąt, lewy pięć plus plus, lewy pięć plus plus. Do prawy siedem, sto trzydzieści, ta, śmiało lewy cztery plus, szeroko.
Kurwa, to powiem ci, nie wiem, czy przeszedł.
Już gaz, pięknie. I wyjście szczytem sto, prawy sześć, sto pięćdziesiąt. Szczyt środkiem, śmiało, do prawy siedem, trzysta. Po kuli prawy, yy, wygrodzenie od lewej.
Do prawy siedem, sto siedemdziesiąt.
To też jest szybsze.
Ta, szybsze, no. Późniejszy lewy cztery plus. sto pięćdziesiąt. Lewy sześć max, dwieście. Prawy siedem długi, wyjście szczytem, sto dwadzieścia. Prawy siedem do lewy sześć, dziewięćdziesiąt. Wygrodzenie od prawej. dziewięćdziesiąt, wygrodzenie od prawej. czterysta po kuli prostój. Wygrodzenie od lewej szybkie też jest. Jeszcze rozjebane.
Rozjebane.
Tak, musisz tak z zewnętrznej wejść. I już gaz. I dwieście prawy siedem, dwieście prawy dwa na mostek, shooter. No lewy siedem, trzysta pięćdziesiąt. Za pierwszym szczytem siedemdziesiąt. I za drugim szczytem dwadzieścia, lewy cztery minus. I dwadzieścia za szczytem ciąć głęboko, prawy trzy plus. Do lewy siedem, sześćdziesiąt. Za szczytem lewy sześć po dwadzieścia, zacisk do pięć. Wrzuć. dziewięćdziesiąt lewą, tul drzewo. Prawy cztery. Do lewy cztery, ciąć głęboko. trzy pięćdziesiąt jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Brawo, kurwa.
Co to za czas?
No taki jak Osiek.
Takiego się robiliśmy?
Tak, dokładnie.
No.